Hej, mam na imię Kasia, a w dzisiejszym filmie porozmawiamy o krawędziach w akwareli. W tym skupimy się na krawędziach miękkich, czyli jak one wyglądają, jak je stworzyć, no i przede wszystkim, gdzie ich użyć. Koniecznie obejrzyj, a zdecydowanie po tym filmie będziesz miała uporządkowaną wiedzę, będziesz wiedziała co, gdzie i jak używać, no to Ci ułatwi żyćko. No i czekają Cię momenty, w których będziesz robić aha, to o to chodziło. Hmm. W dzisiejszym filmie dowiesz się po pierwsze, jakie mamy krawędzie w akwareli i co dzięki nim mo- możemy uzyskać. To jest taka podstawowa wiedza. Oraz drugie, jaki jest najprostszy sposób na uzyskanie miękkiej krawędzi. Oraz trzecie, jak uzyskać miękkie krawędzie na dwóch, trzech lub większej ilości kolorów. Szczególnie zachęcam Cię do pozostania do końca filmu, bo jak już wiesz, na sam koniec czeka na Ciebie wisieneczka. I już w tym momencie mogę Ci zdradzić, że to będzie zdecydowany game changer. Już następnym razem pokrywanie dużych powierzchni nie będzie dla Ciebie trudnością. Zaintrygowana? Zapraszam do oglądania. Temat krawędzi w akwareli jest bardzo ważny, ponieważ krawędzie stanowią ramę obrazu, czyli tu, gdzie się zaczyna nasz obraz i tu, gdzie się kończy. I tą interpretację, w jaki sposób odbieramy dany obraz i to, co tworzy nam artysta. W związku z tym, skoro musimy wiedzieć, cóż to też jest i za chwilę się tego dowiemy, to również ważne jest to, aby nauczyć się je tworzyć i wiedzieć, gdzie je użyć, aby uzyskać pożądany przez siebie efekt. Prawda? Zatem przejdźmy do punktu pierwszego. Punkt pierwszy. Jakie mamy krawędzie w akwareli? I tu najprościej, najłatwiej będzie mi wytłumaczyć to Tobie, pokazując Ci to. Także chodź zobaczyć. Pierwszą krawędzią będzie krawędź ostra. Tutaj dokładnie widzimy, gdzie zaczyna się i kończy się nasz kolor, bo ta granica pomiędzy papierem a farbą jest wyraźnie zaznaczona. Drugą krawędzią będą krawędzie takie, które są delikatnie podcięte, połamane, linie, tak jak tu widzisz. Natomiast trzecia będzie to krawędź, która jest miękka, delikatnie zagubiona, taka zamglona. Nie da się konkretnie określić, w którym miejscu ta farba tak naprawdę się zaczyna bądź też kończy. I uzyskamy to za pomocą położenia wody, a dopiero na to farby. I teraz spójrz, jakież tutaj są możliwości. Punkt drugi. Jaki jest najprostszy sposób na uzyskanie miękkiej krawędzi? I najpierw pokażę Ci to na bardzo prostym przykładzie, a następnie ten punkt drugi oraz trzeci, w którym rozważymy mieszanie na miękko różnych kolorów. I jak to łączyć, pokażę Ci w trakcie malowania tej oto pracy, a szczególnie tutaj tych białych róży. Najprostszym, najłatwiejszym sposobem uzyskania miękkich granic jest malowanie mokre na mokre. I tutaj tak naprawdę rozchodzenie się tej farby i ta granica, którą możesz uzyskać, będzie zależała od czasu, czyli w jakim odstępie czasowym położysz kolor. I teraz zobacz, położyłam na samym początku, minęło jakieś cztery minuty, nałożyłam znowu kolor. Następnie znów minęło, teraz siedem minut, nałożyłam po raz trzeci i za chwileczkę po raz czwarty nałożę kolor. I już w tym momencie pomiędzy tymi czasami możesz zauważyć, jak daleko rozprzestrzenia się farba. I tak naprawdę im papier jest bardziej mokry, tym farba płynie dalej. Dzięki temu możesz stworzyć naprawdę ekstra efekty i tutaj odsyłam Cię też do filmu o upuszczaniu koloru. Koniecznie zobacz, tam maluję orchideę. A teraz druga rzecz, która jest bardzo istotna, czyli łączenie kolorów na miękko między sobą. I tą metodę bardzo lubię, uwielbiam formę mieszania kolorów na papierze. No po prostu to wygląda najbardziej naturalnie, no efekt jest zawsze super. Pokazuję Ci to tutaj na fiolecie, na niebieskim i to jest taka metoda jakby rozpraszania, takiego wpuszczania nowego koloru i postanowiłam zrobić to również na jaśniejszym kolorze, żebyś mogła to lepiej zobaczyć. I teraz tak, konsystencja będzie miała również znaczenie. Im więcej wody w farbie, tym ta farba będzie się mocniej rozpływać. Im ona jest gęstsza, to jej mm, rozprzestrzenianie się jest mniejsze. I teraz spójrz, jak łączyć dwa kolory na granicy. Właśnie w taki sposób. Dzięki temu na środku uzyskujemy miękkie połączenie. Najczęstszy błąd, który robicie w trakcie łączenia dwóch kolorów, aby uzyskać miękką granicę, jest położenie jednego koloru, koloru obok drugiego i bierzecie pędzel, płuczecie go i po środku próbujecie połączyć kolory za pomocą czystej wody. Noż to nigdy nie wyjdzie. Po prostu ta woda odepchnie te kolory w dwie strony i powstanie na środku plama. I teraz spójrz, taka sama zasada jest tutaj nawet przy tych jasnych kolorach. To wymaga oczywiście praktyki, do czego Cię bardzo serdecznie zachęcam i na pewno też będzie taki film na takie bardzo proste ćwiczenia. A teraz przejdźmy do zastosowania tych metod i tych krawędzi w realnym obrazie i w trakcie malowania.
I teraz tak, dzięki krawędziom, które wykorzystujemy w naszych pracach, możemy kierować uwagę widza na różne części obrazu. Łączymy miękkie, twarde krawędzie, aby tworzyć kontrast i dzięki temu tworzymy dystans w obrazie i możemy pewne rzeczy przybliżać albo oddalać. Rozmywanie krawędzi pozwala nam na takie wygładzenie tego efektu. I tutaj przy kwiatach, no to to się po prostu sprawdza obłędnie. No, ta delikatność i to rozmycie i ta miękkość jest tutaj bardzo ważna. I już w tym momencie mogłaś zobaczyć, że ja mieszam wspólnie te dwie rzeczy, te dwie techniki, czyli tak, najpierw nakładam wodę na papier, następnie nakładam warstwę koloru i w pierwszej W pierwszej warstwie to suszę, o teraz tak jak tutaj widzisz, nakładam wodę na płatek, zazwyczaj robię to od razu na dwóch, trzech płatkach, w zależności jaki, jaka jest to wielkość. I teraz zobacz, że nakładam pierwszy kolor, czyli to jest taka podstawowa forma uzyskania przeze mnie miękkiej krawędzi. I od razu już w tej samej warstwie przechodzę do tej części, gdzie upuszczam kolor w kolor. Dzięki temu to się bardzo ładnie, naturalnie ze sobą miesza. Na samym początku pokazałam Ci to w zdecydowanie ciemniejszych kolorach, żeby pokazać Ci ten efekt mieszania. Jeżeli chodzi o kwiaty, tutaj kluczem jest używanie bardzo jasnych i transparentnych kolorów na dość sporej ilości tak naprawdę warstw. Tylko uważaj na to, jakich używasz kolorów, bo tutaj duże znaczenie będzie miało to, czy farba jest um, barwiąca, czy farba jest staining, czy no staining. I taki będziecie miały opis na farbie, bo ona będzie znaczyła to, czy przy, w przypadku nałożenia kolejnej warstwy, czy po prostu ten kolor nie uniesiesz do góry. I to jest bardzo ważne. I teraz spójrz, zobacz, że ja wciąż pracuję w ten sam sposób, aby osiągać miękkie granice na tych płatkach. Dzięki temu tworzy nam się lekkość w obrazie. I znów nakładam wodę, na to nakładam kolor, dzięki temu tworzy się granica. I teraz tak, możesz spojrzeć, że ja w pewien sposób czekam z pędzlem, nie nakładam koloru. Można było stwierdzić, że kurczę, co ja nie wiem, co ja robię, czy coś. Nie, moi drodzy. Ja po prostu czekam na odpowiedni moment. To jest świetna nauka cierpliwości. Czekam na odpowiedni moment na położenie koloru, bo tak jak Ci pokazałam na samym początku, czas ma tu kluczowe znaczenie. I teraz jeżeli położę na samym początku, kiedy tylko jakby zmoczyłam ten tą przestrzeń, ta farba może mi popłynąć za daleko niż tego chcę, więc muszę odpowiedzi, położyć to w odpowiednim momencie. Oczywiście to wszystko wymaga praktyki, ale dzięki temu, że to jest mokre, ja też chciałabym Ci powiedzieć, że w trakcie, kiedy farba jest mokra, w większości przypadków można ją spokojnie unieść do góry, czyli dokonać tak zwanego liftingu i to wręcz w większości do zera, chyba że, tak jak wspominałam wcześniej, mamy do czynienia z farbą, która jest silnie barwiąca, czyli jest staining. I na to zwracam Twoją uwagę. I tak po kolei, kroczek po kroczku buduję sobie kwiaty, płatek po płateczku i tak dochodzimy do końca, gdzie możesz zobaczyć pełen efekt w zastosowaniu miękkich, ale również i ostrych krawędzi, bo to wszystko musi być spójne. Teraz już znasz odpowiedzi na te trzy pytania, które pojawiły się na początku tego filmu. Po pierwsze, są to krawędzie, jakie występują w akwareli. Na pewno są to ostre, miękkie, no i te poszarpane, takie załamane. I o nich będzie w następnych filmach. Oraz drugie, najprostszy sposób na osiągnięcie miękkich krawędzi to oczywiście malowanie mokre na mokre. Oraz trzecie, mieszanie kolorów. I tutaj mieszamy. Najpierw kładziemy jeden kolor, na to drugi, no i jak łączyć kolory, aby osiągać miękkie granice i miękkie przejścia między nimi. No ta wiedza jest po prostu pow! Także czekam na piękne prace z Waszej strony. A skoro już to wiemy, to czas ułatwić sobie żyćko w tym malowaniu mokre na mokre, szczególnie w dużych przestrzeniach. I tu zapraszam Cię na wisieneczkę. No a ten tajemniczy produkt powinnaś już znać z innego filmu na YouTubie, ale można go użyć jeszcze inny, fantastyczny sposób. Dzięki niemu Twoja farba będzie płynąć. Zatem chodź szybciutko.
Tu przed sobą masz kolor Winsor Violet, dioksazynę i teraz tak, ja nałożę sobie wodę i pokażę, jak zwyczajnie płynie akurat ten kolor. Wezmę sobie większy działa, wezmę sobie większy pędzel, nałożę sobie wodę na papier. O, proszę bardzo. Tak dobrze, żeby się troszeczkę napił. I spójrz, ja biorę teraz większy pędzel, ósemkę, ładuję sobie pędzel tym kolorem, no i proszę bardzo, ciągnę tym kolorem.
I jak widzisz, ładnie to pracuje i się rozpływa. A czy dałoby się zrobić, żeby on rozpływał się jeszcze mocniej? Hmm, oczywiście, że tak. Do tego potrzebna będzie nam żółć wołowa. I ja już wcześniej pokazywałam ją w innym filmie dotyczącym upuszczania koloru i serdecznie Cię na ten film zapraszam. Zatem weźmiemy sobie, tu akurat w tym pojemniczku jest fajna pipeta i ja stawiam sobie dwie, trzy, no, cztery małe kropelki, bo chcę zintens-, zintensyfikować ten efekt, który za chwileczkę osiągnę. Biorę ten kolor, który przed chwileczką, którym malowałam, dokładam sobie tutaj w tą żółć. Jeszcze trochę. Pędzel mam naładowany. Jeszcze sobie trochę rozładuję. Tak. Wykonuję tą samą czynność co wcześniej, czyli biorę wodę i teraz spójrz. Widzisz, jak ten kolor się rozpływa? W tym momencie pokrycie dużych powierzchni nie robi żadnego problemu. Ona tak swobodnie płynie, że aż milusio. Spójrz. Wow! Spójrz, tak wygląda to po przesuszeniu i tak naprawdę dzięki tej żółci możemy osiągnąć nie dość, że szybszy efekt pokrycia większej powierzchni, to jedno, bo to dzięki temu lepiej po prostu płynie, ale też ten koloryt jest bardziej wyrównany i te kolory stają się zdecydowanie bardziej jeszcze takie świetliste, także żółć wołowa. To na dzisiaj tyle. Pięknie Ci dziękuję za ten wspólny czas. Wszystkie filmy, o których mówiłam, za chwileczkę wyświetlą się tutaj w panelu. Będziesz mogła przejść dalej do oglądania moich filmów. No i oczywiście, jeżeli tematy związane z akwarelą są dla Ciebie interesujące, to ja zachęcam Cię do jak najszybszego zasubskrybowania mojego kanału. Jestem bardzo ciekawa, jak Tobie idzie malowanie miękkich krawędzi. Daj mi znać w komentarzu. Ja zawsze bardzo chętnie odpowiadam i włączam się w dyskusję. A gwiazda nasza to była dzisiaj ta róża. A skoro już wiesz, to jeżeli za tydzień będzie nowy film, a nowy film to nowa gwiazda. Zatem widzimy się już za tydzień w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Pa!